Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj zasypało nas. Wczoraj było normalnie ziemia bez śniegu, a dzisiaj nasypało z 20 cm. Zapaliłem już ciągnik. Muszę odsypać podwórko, bo po prostu jutro jest poniedziałek. No i do pracy nie będę mógł wyjechać samochodem, jak tak będzie sypać. A wiecie, jak nasypię dużo, to potem nie dam rady ani ciągnikiem tego odwalić. Więc zapaliłem, niech sobie chwilę popyrka i będziemy odwalać śnieg 60, bo ruski nie da rady zapalić, bo jest uszkodzony ten silnik z tą głowicą. No jak jest ciepło, to zapali, a jak jest chłodno, to strasznie ma ciężko odpalić. Jeszcze ten rozrusznik w dodatku tego starego typu wolno kręci, nie da rady zapalić. Jakby był może ten szybkoobrotowy, to jeszcze, a tak to nie da rady za nic odpalić. Dobra, i ja sobie pójdę zapiąć pług i będę odśnieżał. Dobra, odśnieżamy sobie. Mam taki pług do ziemi, który równałem C25. Widzieliście może na poprzednich odcinkach. No, jest za dużo tego śniegu, nie bardzo da radę przepchać całe podwórko. Dobra, nie mam bardzo jak nagrywać, bo jedną ręką, wiecie, podnośnik, drugą kierownica. Także tak to będzie wygląda. Widzicie, jak to nasypało śniegu. Dobra. No i co? Kończymy już ostatni przejazd traktorem. Raz się zakopałem na asfalcie, chciałem pchnąć śniegi. Zagrzebałem się, trzeba było piasek posypać pod koła. Rozłączyłem sobie hamulce, żebym mógł hamować, skręcać hamulcami, bo koła się z przodu ślizgają, nie chcę skręcać.
Odpinam pług i wjeżdżamy do garażu. Gdybym miał większy garaż, to bym wjechał z tym pługiem, ale jest za długi po prostu i zresztą, wiecie, to jest zrobione i na palety, i do spychania ziemi, i do wszystkiego, i do tego też. Jak jest coś do wszystkiego, to wiecie, że jest do niczego. Znaczy, <laughs> do niczego. No tak po części jest trochę do tego, trochę do tego, no i wiecie, jak to. No, jak widzicie, ile śniegu jest. No, opony są w miarę dobre, ale wiecie, jak to śnieg jest śliski, lód pod spodem, no i się kopie. Tutaj jeszcze takie jest dość miękko, to jak złapię sobie tego piasku, to idzie, a jak się kopie, to dobra. Także kończymy na dziś. Na razie wam i cześć, do następnego odcinka.